O Matko Boska! To jest nasz syn! No cześć siemaneczko, z tej strony Kamillo the Game. W tym filmie będziemy ratować naszego Timiego, ale chwila! Gdzie my jesteśmy? Przecież nie jestem u siebie! Dobra, właśnie, bo tak obiecałem w tamtym filmie, że pokażę wam te nagrania i tu mam naprawdę dosłownie wszystkie kasety, które są dostępne w tej grze. I tylko wystarczy zrobić tak i połączyć kasetę i oglądamy filmy z jakichś tajemniczych oraz zaginionych kaset do kamery. Tu najwidoczniej jest jakiś helikopter słychać i jakaś dziewczynka pokazująca góry. Można jeszcze cofnąć. Ale nie, nie, nie. To łączymy jeszcze raz. Tam słyszeliście pewnie kanibali, ale to nie przejmujcie się. Tu widać ludzie pracują. O, ten zakrywa twarz, bo nie chce być <laughs> pokazany na kamerze. To jakby to było widać, jakaś niepełnosprawna? Dziewczynka taka na wózku siedziała. No może dowiem się później. O, i właśnie to jest ta maszyna, o której mówiłem. I później wam wytłumaczę, do czego ta służy. Widać, jest jakaś otwierana z kolcami. No to ciekawe to wygląda. Tu widać jakieś nad kamery tutaj, jakieś dziecko jest tutaj badane. A ona jest... Ono, to dziecko jakby wykorzystywano jest coś tam, jakieś medycyny tam, nie wiadomo czego, coś tam. O, i tu słychać było naszego przyjaciela mutanta. O! Zwolnił się. O, i to znowu ta dziewczynka na wózku. Wow. I tak bez alarmu? Dziwnie coś. No i ostatnie nagranie. O, to jakiś, widać taki artefakt, taki nieziemski, jakby z kosmosu wyglądało to.
Wow. Jakie to ma moce, taka kula. Łohoho. Dobra, i teraz już idziemy do poprzedniego save'u. Idziemy po naszego syneczka. I powracamy do naszego poprzedniego save'u. Idziemy po naszego syneczka. Timmy, idę po ciebie. Otwieramy tutaj drzwi. Sezamie, otwórz się. Sahara. To jest podpisane, o ile zadziała, bo zakrwawiona jest ta karta. Uhuhu, tylko jest coś tu dobrego, bo aż gra się ścięła. Wow, się zlękłem. Uła, o jak to rozświetlone. O, aż mogę zgasić tę zapalniczkę. Uuu. To jest jak w jakiś Mass Effect można się poczuć. O, farba czerwona. Co ja się nie maluję? No po co? Teraz tu przedostajemy się jakby takimi tunelami górnymi. Na razie tu pójdę. O, myślę, że jakaś przepaść jest. Kości, pigułki, kolejne kości. Mogę sobie jeszcze nawet jedną użyć, żeby się uleczyć do końca. Let's go. Tu naprawdę jest przekozacko w tym miejscu. Takie faktycznie laboratorium. Wow. A można to zniszczyć? Nie. Szkoda. Wow, wow, wow. To samo się otwiera. Tu widać... Czy ona zaginęła, czy co? Jakaś dziewczynka. To jest ta z pierwszego nagrania, co była na helikopterze. Tak, pamiętam. A nie, ale mi się zdaje, że chyba ona nie żyje, bo krzyże są. Pewnie tak. No coś to ma fabuła związanego z nią. Co to? O, szmata. Tylko nie mów to tego w szkole przy nauczycielach. <laughs> Ale by był przypał u was. Uuu, tak co współczuję wam, co nie, jak już to powiedzieliście. Uuu. Tu ktoś się spał, widać. To najwidoczniej. Może ktoś jest ocalały tutaj. Uuu, ciekawe. Jak widać tutaj po tych, tutaj może jest jakaś nadzieja, że ktoś tu jest ocalały. No jeszcze coś tam jest. Coś tam dodanego, ale tu mam gdzieś. Bo już to od ręki się patrzy. O, jest kolejna lina. No tak, musi ktoś być ocalały. Może Timmy jest ocalały.
Ło. Uła. Bosna tu jest. Można usiąść. Ja sobie usiądę na takiej kanapie. Co niech mi się ta energia się zregeneruje. Nie wiem, czy widzieliście, że jak się siedzi się na czymś, to regeneruje się energia. Ale krzesło mnie przestraszyło, bo dziwne dźwięki nawet wydaje. Ach, nie ma tak jak kawa tak z rana. No i tu są wszędzie jedzenia, i co ogólnie tu można być zadbany. O, tu można wrzucić hajs i mamy. O tak, a sobie kupię. Ile, dobra. Jeszcze dwa Patonixy. Snickersy oczywiście daj. Albo Mars. Dobra. Jeszcze jeden. Okej. Możemy iść. Tu jeszcze zrobię Mołotowa. Coinsy. Chciałem powiedzieć <laughs> hajs, ale potem taki coins w angielsku. Siorb. Można tu wejść? Nie. Hajs jest kolejny, tu coś ciemne jest w tym kącie. Co to mi się troszeczkę się nie spodobało. W ogóle o, ile mam coinów? Gdzie są coiny? 2841. O matko. Chodź tutaj do mnie. Kanibalu. Mój miłosny kanibalu. Jakaś lampeczka się ten mruga. Ło. Nie, nie, zapal, zapal zapalniczkę. Tak tu ciemno i creepy. Wow! No co? Się zraniłem i to jest nie fair. O, coś kolejne jest. Tak, to jest właśnie ta maszyna. O, to można przewrócić. O, fizyka tu działa. Jej. No ale tu masz, muszę tutaj, o jeny, a nie wiem, przecież można tutaj wejść w notes. No jest szybciej faktycznie. Dobra, przeszukam sobie te miejsce trochę. Co tu? Szmata. Szmata. O! Dzidziuchy! Słyszałem je. Takie. Ej, czy tu w ogóle... Tak. Tak dobrze mi się zdawało, że tu właśnie dzieci leżały i może by wykorzystywane do jakichś różnych badań. Coś mi tu śmierdzi w tym miejscu, że może faktycznie próbowali stworzyć jakieś antidotum.
Coś dziwne mieli te zabawy, te dzieci. Może i faktycznie. I tu właśnie były dzieci i obserwowano, co one robią. Czy jakie są efekty tych różnych... O, z tymi ludźmi coś źle się skończyło. Nie chciałbym być na ich miejscu. Co ty tam robisz? Czy to jesteś ty z ten nagrania? <gasps> Oh, Jesus. Jest jakiś glut leżący. Czy to w ogóle to było dziecko? Nie wiem. <clears throat> O. Pajączek. No nie, on tu biegnie. Odsuń się, bo użyję z łuku. Co? Tylko na dwa hity? Może próbowali go zabić i może był jakiś obalony. Powalony, sorry. Tu naprawdę... Ej, czy oni tylko na dzieciach, czy... Nie, może na dorosłych też. Robi różne badania. Ale coś mi się wydaje, że naprawdę próbowali stworzyć coś, co Bóg nie potrafi zrobić. Co to nie dokończę słowa. Jest! What? To jakieś gluty. Oj, weź to zaraz to całe rozbić, a to nagle jest żywe. O, oh, o, coś tu jest kolejne. Możecie mi to wytłumaczyć? Co to ma znaczyć? Ale przyjemna muzyczka. Co tu? <laughs> Ale fajna muzyka. O, na, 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 na. Czy to jest kamień? To widać, znowu widziałem tu taką maszynę. Tu na razie nie wiemy, co do czego to służy ta maszyna.
O, i teraz wszędzie jakieś widać te projekty i te protokoły, czy tam... No nie protokoły, te narysowane te plany, jak to ma wyglądać w ogóle. Jeszcze sobie usiądę. I się zregenerowałem. Świetnie. O, coś kolejnego znalazłem. Jakiś pakt rozlany z kawą. O, przy okazji jak tu mówię o kawie, to se napiję się. O, słyszałem kolegę tutaj naszego. Szkoda, że tej muzyczki już nie słychać. Możesz przeskoczyć serdecznie, dziękuję bardzo. O, ty jeszcze z patykiem, jakiś smigos jak wyglądasz. Ależ ty. Nie lubię cię, nikt cię nie lubi. Jesteś śmieciem i... <gasps> Co tu się stało? Czemu on jest powieszony? What the hell? A tam coś może ominąłem? Wcześniej tam? Chyba nie? Nie, dobra. Wszystko zwiedziłem. Dobra, idziemy dalej. Takim szybkim speedem. Bo tu dalej nie da się przejść niestety. Dzidziuchy. Ale reszta, a to jakieś czarne są. Może podpalone. Albo <laughs> z innej rasy są. Dobra, co nie? Wezmę sobie bułkę. A! Się zlękłem. Tak wyskoczyło szybko. Jak szczur. Szmata. A! Ej, no chyba na to wygląda, że co nie? To tylko na dzieciach badano coś tam. I bułeczki są. Kolejne. Coś do zebrania? Czy coś? Nie? O. Idziemy dalej. O, i jest tutaj nasza maszyna, która, jak tutaj zbieraliśmy, mówiła, że coś to ma związek z ludźmi. Coś tu mamy jeszcze farbę, kolejną farbę i... A to już... A, inne to jest. I znowu ta dziewczynka, czy może ona faktycznie nie żyje? That is dead.
To ile łówek ma? Co to? A to chyba kaseta. A to już wiecie, już to pokazywałem wam w poprzednim moim save'ie. Dziwne, nie mogę pójść. Czy ta maszyna już zaczynała już działać? I to kolejny rysunek mamy. Tak, to trzeba pewnie włożyć do środka tych ludzi. Czy to... O Matko Boska! To jest nasz syn! Timmy! <gasps> Po tylu odcinkach w końcu cię znalazłem! Tylko z całej we krwi. Czy on w ogóle żyje? A, w kolcach jest. Timmy! Ethan by był za mnie dumny. O nie, syneczek. Proszę, nie umieraj. Tyle odcinków zmarnowanych. Żeby cię tylko znaleźć martwego? No. A tylko te w ogóle musi mieć dziurę na głowie. O, tu jakaś muzyka taka. Jakby muzyka z nadziei. O! Żeby da się go uratować? Uuu! Może jakiś prorączek nadziei jest, że go uratujemy. Podłączamy kablami. Narządy. I potrzeba drugiego ciała, na to wygląda. Chwila. Czyżby oni próbowali... Co? Czy oni próbowali w tym laboratorium stworzyć taką maszynę, że ona odradza ludzi? Martwych ludzi? Co? Czy w ogóle takie coś istnieje? Ale to dowiemy się w następnym odcinku. Lajkuj ta, subskrybuj ta, piszcie w komentarzach, klikaj ta dzwoneczek. Mówi do Kamillo the Game i Timmy. Uratujemy Timiego, obiecuję wam.